Tam dalej to tam może spróbuję. Tak? Myślę, że łatwo będzie. Ale zobaczymy. A weź zobacz, co takie grząskie jest fest.
<clears throat> No, jest.
Trochę.
Tu jest, o, widzisz, lecę, ślizgam się, to jest kopalnia, widzisz, to jest kopalnia piasku. I rzeczywiście to jest kopalnia Wójcice. To nie jest Suszkowice, bo tam nawet jest wywieszka, bo patrzyłem na tym, na bramie, Wójcice. Pan miał rację, co pan pisał. Jeden pan już dwa czy trzy razy pisał, że nie Suszkowice, tylko Wójcice. I rzeczywiście to jest piaskownia Wójcice. To zwracam honor panu, co pisał.
To są dwie, to nie? Tam i tutaj, tak?
To są dwie, tam jest Wójcice są, koło jeziora i tu też są Wójcice. Bo Suszkowice są tam.
Ale tam jest... A tam jest żwirek, nie?
Ja myślałem, bo to jest bliżej Suszkowic niż Wójcic. Niby, bo po, nie, może nie bliżej, a po drugiej stronie drogi. I to jednak są Wójcice.
Dobra, dawaj do góry, bo zaraz wpadniesz w dół i mi zryjesz tam wszystko.
Patrz, patrz jak tu, patrz jak to wszystko pływa. Tu jest pływalnia Wójcice. Ciężko będzie na takiej oponie. Rozpęd, tu też, tutaj już,
W końcu zjechać, zjechać.
tutaj właśnie nie ma rozpędu, bo już na rozpędzie hamujesz. Tutaj już ci ten piach hamuje. Że ciężko ten kawałek tutaj wjechać. Tam masz też, chociaż tam masz jeden rozpęd, ale tu ciężko trafić, bo jak się rozpędzić, ciężko trafić ten zakręt.
No.
Żeby tu dobrze trafić, bo może cię wybić gdzieś na bok.
Ale tyle gadania, a w praktyce zero.
Że możesz się rozpędzić, ale możesz nie trafić. To będziesz musiał próbować, żeby trafić tutaj na tą drogę, bo może cię wybić gdzieś, wywalić. Na...
Będziesz mi tłumaczył, jak pod górki podjeżdżać?
<laughs> No bo ja to już podjeżdżałem już, już parę razy, to wiem.
Ja też. M R F-ką że tu podjechał.
M R F-ko, ale na kacie nie wjeżdżałeś tu. Myśmy się bali tych górek, bo takie wielkie, no i rzeczywiście są wielkie.
No ten piasek jest zdradliwy tutaj.
No, jak to nasze, my nie przyzwyczajeni na takie małe górki, a takie wielkie górki, bo tam same małe u nas są.
Tak to taką na luzie, ale na tej oponie to mi się zdaje, że będzie opór.
I tu te górki są właśnie, to jest chyba największa górka, jaką znamy. Ta długa ściana, tamta.
<laughs> Serio?
<laughs> Chyba największa góreczka, jaką znamy. Najbardziej ciężka, trudna.
No ale spróbuj sobie podjechać tam po to dużo.
Co?
No ale i spróbuj sobie po to dużo podjechać.
O, albo tam, no to tam to nie. To jeszcze nagramy kiedyś.
No. A powiem ci, że na tej oponie pod przodową ścianę bym podjechał normalnie. <laughs> Ciekawe, czy ona wytrzyma, ogółem też do robienia ona jest.
No na tej oponie ciężko będzie, patrzcie jaka opona. Prawie jej nie ma.
Kopie.
Ja myślę, że wiedzie.
Jedzie?
Już, już se ten zrobił. Tam jak motor będzie leciał. <laughs>
Nie, nie, to jak wyleci, to tam.
No jak w zakręt nie wejdzie.
Ty, żeby na mój nie skasował, mojego nie skasował, jak wyleci mu tam.
Jak, jak w zakręt nie wejdzie, to tu wejdzie.
A, ha, ha, ha. Spoko. Dobry, dobry. Też byś wjechał, nie?
<laughs> Nie no, ja, ja, ja bym nie wjechał.
M R F-ką. Ale spróbujesz se? Spróbujesz se kiedyś.
Kiedyś tak.
No, i wy, wyciągniemy jakoś.
Najwyżej się połamie. <laughs>
Sznurek trzeba wziąć długi. Linę. Dobry, dobry.
Ale było czuć, że się już kopie trochę.
Kopie się, co?
No bo tamten chciał spróbować.
Patrz, na takiej oponie i wjechał pan.
Możesz tu rozkopić.
Na takiej oponie. To ty może po tam, a nie, po tamtą już nie wiedziesz. To musi być rozpęd fest.
Ale no nie no, chciałem spróbować chociaż, nie?
Ale jak tu wjechałeś, to mógłbyś spróbować po tamtą.
O. Nie wiem, czy po to drugi raz jadę.
A właśnie.
<laughs> Dobra, próbujemy.
Nie, to nie wiem, to, to od ciebie zależy.
To mówię, że próbujemy.
A tam?
No tam i tu potem, nie?
Aha, no to, no to tam jak tam, no to jedziemy, bo to tam muszę pojechać.
No to jest.
To a ty, Dawid, nie wiem, czy tam we dwójkę pojedziemy.
No to tam dojdę.
Tak?
Gdzie to jest? Tam? Pod drzewem gdzieś?
No, tam kawałek.
To ja dojdę.
A, dobry, dobry.
Bez opony.
Łatwo jak jebanie.
<laughs> Fajna, co?
Łatwa.
Łatwa?
Łatwa, i serio, łatwa. Bez...
Dobry.
Nie pytała.
Tak?
No.
Patrz, a to takie problemy były. A to, że się wziął na raz. Ale fajna góreczka, co?
No fajna, fajna.
Patrz, na luzie wjechał.
A jak się jedzie, to się nie wydaje taka strona, wiesz, bo piasek i miękko jest.
No, no, tylko że długa jest.
A ja wiem, w sumie fajna. Fajnie się po niej podjeżdża, bez kitu.
<laughs> Dawaj jeszcze raz.
No okej, to dawaj pod to i później tam dalej jest jeszcze taka stroma jedna.
Tak?
Nie wiem, spróbuję, zobaczę.
Nie.
Zobaczę.
<laughs>
Nie zjechał jeszcze.
<laughs> Zjechać coś ciężko, no, no, no.
Byłem się trzy razy.
<laughs>
Nie, nie zjeżdżać jeszcze nie, umiem zjeżdżać.
A, <laughs> dobry. Dobry.
Już na koło chciałem, ale nie wiem, czy wyszło.
<laughs>
Wyszło coś?
Wyszły.
Wyszło fajnie, no. Super.
Tam normalnie jest hopka.
To jest najlepsza górka chyba, jaką znam.
Gdyby ona jeszcze była ze dwa razy dłuższa, to fajnie by się podjeżdżało.
I tak jest długa, to jest najdłuższa chyba, jaką, jaką tu mamy, nie?
No ty wjechałeś?
Tak?
Długa, dlatego długa ściana.
Ale bez kitu, ja myślałem, że ona będzie trudniejsza też.
Tak?
No, a tu po prostu prosto jedziesz i...
Dobry, dobry.
Coś tam dalej jest trudniejsza.
Bo ty się nie boisz dawać, a tu właśnie trzeba dać. Bo jak za mało dasz, to nie wiedziesz.
Zgadnij, który ja biegiem tutaj podjeżdżałem.
Na dwójce.
Na trójce.
Na trójce.
Trzecim biegiem to jadę.
A. No i fajnie. I długa ściana wzięta.
I wtedy jak dajesz gazu, to on wiesz.
<laughs> To, dwie, to ma większą szybkość wtedy, tak.
Bo ona ma moc się kręci, to dajesz gazu, no i...
Prędkość. No i super.
Ale fajne, fajne. W niektórych miejscach mało miejsca tam jest, bo te, bo gałęzie, nie?
No to trzeba trafić. Jak źle trafisz, to wylecisz. Super. To co, jedziemy dalej?
No tam jeszcze była jakaś chyba, nie?
No była jedna.
O to można zobaczyć ją.
Tam to nie, nie jeździłem tam.
Zobaczymy. Ja tam podjadę pod nią.
To jest dopiero ściana, no. A żeś największą musiał wybrać. Aha, to też jest wjazd, patrz. Jeszcze większy niż tam.
Muszę skąd znaleźć miejsce dalej, nie?
Kurde, tu pod słońce będzie.
A to to znajdę.
Ale powiem ci, że miałeś rację z tą kurtką, żeby ją ściągnąć.
No.
Gorąco.
Tu jest kotlina, to jest ciepło.
A w domu? Mogę?
No.
Próbujemy.
<laughs>
Wuja i gazu od tego. Nie odwrót. Ciekawe czy...
Dwuja, dwuja, no.
Jak wywalę, to będziesz miał wszystko na filmie.
<laughs> Jest! <laughs> Ale wariat. Masakra. Dobry, dobry.
Ja myślałem, że pod to wjeżdżasz będziesz, to z piaskiem.
Największą górkę.
No ja też, ale tam było, wiesz, inaczej.
<laughs> Największą górkę znalazł. Ja nawet nie wiedziałem, że ta górka tu jest. Znaczy wiedziałem, że jest tutaj, ale nie aż tak wyrobiona.
Weź Dawid, podtrzymaj Hondę. Bo chcę zobaczyć, jak to z góry wygląda.
<laughs> Dobry, dobry, piona. Dobry zawodnik. Masz, siadaj teraz ty. <laughs> No nie wiem, ja bym się chyba tu cykał. A może nie?
O, to weź mi to, z góry to wygląda ten, gorzej, wiesz? Z dołu to strasznie wygląda.
Tak?
No, z dołu się wydaje mega...
Z dołu to wygląda, no.
Ale patrz, tam na dole jesteś w kotlinie, nic nie widzisz oprócz tego, co tu, nie?
Aha.
A stąd patrz, jakie widoki masz.
Tak.
Jak to jest pięćdziesiąt metrów wyżej.
Jest, to jest bez wysoko.
<laughs> Złapiesz? Ale fajnie, kurde.
Super. Dobry, dobry.
A tamte?
<laughs> Tam jeszcze większe.
No. Ty, weź mi Dawid tak zakręć kranik i ją otrzyj ostro.
<laughs>
Nie no. Tam jeszcze sobie pojechał, zobaczył.
Tam nie ma wjazdu, bo tam jest, o, chociaż... Nie, tam nie wjedziesz. Tam trawersem byś musiał.
A tutaj? <laughs>
Tam są krzaki, ja to jeszcze tam rozbiłem, to musiałem zjechać, bo już nie dało się, bo krzaki. Ale teraz widzę, nie ma krzaków.
No właśnie. Ale są, najgorsze tutaj są, nie ma takich krzaków, że wiesz, że takie liście czy coś, tylko są takie z kolcami.
No, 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 no.
No. To jest masakra. Tam jak żem zjeżdżał się, żem wyrąbał chłopie, takie krzaki. Myślałem, że są zwykłe jakieś, a to sobie wszystko co tu jest, to z kolcami jest.
Ja tam próbowałem trawersem, ale właśnie się zatrzymałem, bo były krzaki, jeszcze, jeszcze większa górka, że już leciałem. Za duży przechył był.
A to by się uda.
A spróbowałbym, wiesz?
To, to chyba to samo jest, mi się wydaje.
Tylko czekaj, to trzeba będzie podjechać gdzieś tutaj, tutaj, tam prosto, nie?
No tu normalnie tędy, tam przez krzaki i tam jest ten podjazd, tam jest.
Aha, taki wąwóz taki malutki.
No, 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 przez te krzaki, krzaki, tam jest podjazd taki trawersik.
Aha, no okej, dobra, to pojadę.
Albo od razu tu ciąć, do góry możesz też.
A zobaczymy. Właśnie bym chciał do góry bardziej, ale w sumie zobaczymy, jak będzie trawers, to trawersa podjadę. Spróbuję podjechać. Nie to, że podjadę, bo no.
A to teraz czy następnym razem?
Teraz, a co, jak już tu jesteśmy, to...
<laughs>
To dawaj teraz tego. I jak mi się...
No, no. Oho. <laughs> Ja. Wjechałbyś tu?
Nie.
Ja też nie. Ale wariat. Ale dobry, dobry. <laughs> Patrz. Się niczego nie boi, nie? Niczego.
Tak wyżej jest.
Ale tu pewnie, że wyżej. Ale paki nachylenie.
No co, tu jest stromo bardziej.
To fest. Wariat! Ostro! Aha. No a tam wjechał, nie?
No. Nie, to tam dalej było. Tam na końcu. A i, i tutaj też.
Nie, no tu, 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 no.
Aha, no tak.
Jedź.
A, zniosło. No bo to jest wyskok taki.
No kurwa.
No, to nie da rady tu.
<laughs> Jeszcze raz.
<laughs>
Ja bym sobie już o- opuścił.
No.
No, to rozkopane jest.
O! Nie ma szans. Co ty, jeszcze tu, jeszcze tu, jeszcze tu.
No, tutaj nie.
Nie, nie ma szans. Ale opona, opona, to nie? Czy w ogóle ciężki, ciężki teren?
Technicznie.
Technicznie, technicznie dobry teren. Ciężki.
Nie no, w sumie trochę techniczny jest, bo tutaj te.
Jest trochę techniki.
Ten zakręt tam przez korzeń trzeba przejechać, nie?
No, no.
Oponę taką małą. Oponę trzeba mieć dobrą i do przodu się przechylić i ogień, nie?
No. Tu jeszcze, ale tu jeszcze jest też pułapka na końcu.
A to jak rozpędem lecisz, to wystarczy, że koło podniesiesz, wiesz i wiedziesz.
Aha, no. Wiesz, jeszcze koło podnieść, nie? <laughs> Dobra, to co, zrywka? Tam na koniec.
No.
Czy tutaj wjedziesz jeszcze?
No to jeszcze na to długo mogę.
Na długą? To dawaj na długą.
To wjechać tam długo.
<laughs> A, dobry, dobry. A, dobry, dobry. Haha. Piona, dobry zawodnik.
Odrwałem się coś czy nie?
No.
Tutaj? Nie wiem.
Na kole żeś tu wyjechał.
Strójki bez rozpędu. Strójki ruszyły. Fajna, fajna ta góreczka jest.
Fajna góreczka na takiej oponie, faż, dobrze.
Wyobraź sobie, jakbym tu tą C zero dwa założył, co to by się nie działo. <laughs> Jakąś, albo jakąś nową ogółem endurową. W sensie z tym, tym paskiem endurowym, nie?
No. A gdzie mieliśmy jeszcze jechać?
Eee...
Na czadową ścianę, aha. No też.
Nie, na ten, na aleję, na tą.
No, a, na lej.
To dawajcie, już wracamy sobie drogą
No, wracamy i ten.
i zobaczymy gdzie dalej.
I zobaczymy gdzie dalej.
Na stację jeszcze na... No jeszcze dawaj na stację na hot doga, bo...
Ale my dzisiaj film fajny nagrali.
Tak.
No widzisz, jest Max, jest ten, impreza.
No nie, Maxa jest gotowanie. <laughs>
<laughs> Jest gotowanie.
<laughs> Jeszcze jakby Dawid latał. Dziadek miał przyjechać, ale nie dojechał.
Akumulator się rozładował.
Akumulator mu padł, no. Trzeba chyba będzie wymienić ten akumulator, bo podładował na chwilę, ale dalej tylko zakręcił.
Coś z gaźnikiem jest bogacie, wiesz?
To będzie, będzie, a na razie lecimy dalej.
To co, to daj mi już kubkę, nie?
To wio, to wio. I to by było na tyle. No to trzymajka się, do zobaczyska. Hej!
Hej, hej.